O, sorry!
<laughs> O, sorry.
Jest! Pojebany.
Choć wystrzeliło.
Mam nadzieję, że dostanę pośmiertny order za odwagę.
Dostaniesz.
Dopilnuję.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a ze mną jest Yoshella, Ren i BertBert. I
Hejka.
Hello.
dzisiaj policjanci kontra złodzieje razem z Yoshelką zaczynamy od ucieczki, więc Yoshelka, może ja będę prowadził, proponuję. Znaczy w sensie
Dobrze.
Siema, policjancie, panie Berbert.
jedź za mną, weź sobie jakieś auto.
Mam, mam, dobra, biorę to. Będzie bardzo widoczne.
Dobra, i jedź za mną, ogólnie BertBert z Renem są policjantami i muszą nas ścigać, więc pojedziemy sobie, mamy dziesięć minut na to, żeby im uciec.
Właśnie tak.
Mapa jest dość ograniczona.
<laughs>
Na razie jedziemy normalnie, oczywiście standardowo.
Oczywiście na razie udajemy N P C ty.
Na razie jestem N P C-tem zwykłym.
Tu w prawo, dobrze.
Nic tu się nie dzieje.
Na zielonym ładnie.
Pa, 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 tu, tu, tu chodź, te pędy pojedziemy. Pa, pyk!
Eee, co to za nielegalne kolory samochodu?
Nie spodziewali się tego!
<laughs>
Nielegalne...
Nie rozumiem, o co chodzi.
Nielegalne kolory samochodu, właśnie.
Patrz, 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 patrz. Tędy, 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 dawaj.
Albo, albo czarne, albo srebrne.
Tędy, prze...
Nie można mieć takie...
może się zmieścimy tutaj.
Nie można mieć takich kolorowych, to rozprasza innych kierowców.
O, dzięki.
Dobrze, dobrze, patrz.
Dzięki, dzięki.
Nie było wyjścia innego.
Było taktyczne pchnięcie chyba.
<laughs>
Było pchnięcie taktyczne.
Dobra, jak się zatrzymasz, zafunduję ci...
Ej, dobra, ej, bo oni tam są za nami. Czekaj, dawaj, dawaj do lewej, tu jedziemy, do lewej, do lewej, do lewej, go, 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 lewo. Go lewo, go lewo, czekaj, tu za chwilę.
Do lewo, do lewo.
Za chwilę tutaj, wiesz co, uwaga, będziemy tu w prawo jechali, Yoshella.
Dobrze. Chytaj ją, chytaj.
Ja jestem e, jak policjant.
Oho. Ej, te auta się rozwalają w ogóle.
Ała! Zrobili mi kanapkę!
O nie, uważaj, oni mają strzelby, mogą wysiąść i strzelać ci w opony.
Smacznego.
Nie mogą.
<laughs> O.
BertBert, ty mi wjechałeś w bagażnik, stary!
Jakbyś zobaczył, jak mój bagażnik wygląda, to wiesz.
Nie ma litości. Paweł, ty oszuście, kurde, jak...
Gdzie ty jesteś?
Gdzie on pojechał?
Yoshella! Yoshella!
Gdzie on pojechał?
Yoshella! No ta jestem! Czemu BertBert mnie śledzi?
Zostaw mnie.
Lubię śledzie.
Ja nie mogę się ruszyć. Dobra, już mogę.
Ah!
Muszę znaleźć Pawła.
Ach.
Tu jest Paweł.
Wow, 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 wow! Ej, on ma ten F B I-kę jedzie, F B I-ką jedzie.
F B I, ale jaja. Ładnie.
Dobra, ustawiam cię za Pawłem. Dobrze, jedź, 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 jedź.
Dobra, szybko, go, go, go! Yoshella, go, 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 szybko, bo BertBert...
Muszę dogonić tutaj e, Jo- Yoshelka.
My się nie możemy rozdzielać ogólnie z Yoshelką.
No to się nie rozdzielamy.
Dobra, dawaj na plac budowy, dawaj na plac budowy.
<laughs>
O nie!
Mam dość...
Zostaw go!
No nie, no nie!
Szybko, szybko, wysiadaj! Znaczy uważaj, nie potrąć!
Ła.
Ren, co się zrobił?
Się wysiadł, żeby sobie strzelbę wyciągnąć. No moja opona!
Jest, trafiłem, dobrze.
W oponę już ci walił oponę?
Dobra, ja tego... Ja tego kanarka, kurde.
Masz zwaloną oponę, Yoshella.
<laughs> Chciałem trafić, chciałem w Pawła trafić, ale on się jakoś szybko wykaraskał.
Ja jadę za tym kanarkiem.
To nie?
No, ale udało mi się szybko. Ja, się, ja nie chciałem potrącić Rena ogólnie.
No przyjechałeś mi po głowie, ale
Bo się bałem, bo... No trosze...
Yoshi?
mam
Jak ty tu tak szybko?
Troszeczkę.
wodoodporną.
Ja nie wiem.
Ej, tu jest zjazd piękny.
Ja na Renę czekam. Moja oponka! Teraz tylko pękła.
Patrz, przejadę babę!
O nie, teraz o nie.
<laughs> BertBert ją ma na masce! Stary, zostaw ją!
Ja nic nie wiem.
<laughs>
Moja oponka.
Zostaw mnie, BertBert, weź tam, Yoshella z tyłu jedzie, przestań, nie wygłupiaj się!
Twoja oponka. Oko, do, la do lata zejdzie.
O, dobra, dobra.
Nie rozdzielamy się, ale Paweł już pojechał.
No bo mnie Bert Bert cały czas na ogonie siedzi.
Ała.
Zatrzymaj się, to
No to ja mam
Ach.
pogadamy.
Rena cały czas na ogonie.
No widzę właśnie, a Joszelka opony nie ma totalnie.
Jak się zatrzymasz, to pogadamy.
To jest!
Dobra, jestem chyba tu skitrany mniej więcej. Nie no, Berbert już, Berbert już wrócił, Berbert już wrócił.
Dawaj, rozwal... Nie, opony. Trzymaj się.
To jest...
Ach.
Zatrzymałeś.
Dobra, tego gościa trzeba podejść innymi środkami chyba.
Co gościa?
Zatrzymuję cię pasem
Bo ja zaraz...
Przestań, nie dotykaj mnie w ten sposób.
sprawiedliwości.
Czekaj, bo Joszelka tam...
Już masz pięć gwiazdek, gościu, to już...
Sam jesteś pięć, pięć gwiazdek.
Nawet sześć, nawet sześć. Pięć i pół, pięć i pół.
Patrz, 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 Joszelka, nawrót, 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 lecimy. Pa, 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 nie, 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 nie.
Gdzie?
Nie ogarną tego, nie ogarną tego.
Rzeczywiście ja muszę być na to. <laughs> Wszyscy...
<laughs> Nie mogę. Patrz, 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 czekaj.
O. Ja jestem jak mur.
A nie, tutaj nie on tędy, nie on tędy, nie on tędy jedzie. Oho, Berber do mnie zaczął strzelać.
No to już, to już miarka się
Nie
Sam jesteś miarka
przebrała.
no, Arka, no, dzięki, ktoś
przebrana.
Przebrana marka.
mnie dotknął. A to Yoshella.
O, stację benzynową go, dawaj.
Sam jesteś stacja benzynowa. <laughs> Jak się mijamy.
Paweł Paruwa.
Dawaj tych ziomeczków tutaj, czekaj, o.
Ja za chwilę będę tatko będzie Pawła zatrzymywać.
A dobra, to są balasi, więc ich to możesz.
Balasty to są.
Dobra, jadę wam pomóc.
Dobra.
Tu się nie da.
Co ty mówisz, jakie pomóc?
Co?
Co ty mówisz? O czym ty mówisz?
Możesz...
What?
<laughs>
Nie, bo tu tędy się nie da.
Czekaj, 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 spokojnie.
<laughs> Tak, bo ten słupek jest mocny.
O rany! Wow, wow, wow!
Nie, moja opona!
Strzelił mi w oponę! Berber mi strzelił w oponę!
Moja opona!
Nie mam opony!
Moja druga opona!
Ha, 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 ha.
No i Paweł pojechał górą, oczywiście, że tak.
No czekaj, Joszelka, nawracam się zaraz.
A żeby ci tak było dobrze.
Ej, czekaj, bo oni we dwóch, czekaj, jadę do Joszelki.
Dobra.
Joszelka?
Ej, ciężko się tutaj nie rozdzielać, serio.
No stary, no jak ciśniecie nas tutaj tak
<laughs>
No jak po oponach się już dostanie, to już najgorzej jest.
mocno. No, ciężko jechać bez opony.
No. Druga mi poszła. Co za...
<laughs>
Test hamowania.
Nawet skręcać już nie mogę.
Miałem nadzieję, że trafiłem by więcej.
Ej, stary, ty dalej jesteś szybszy ode mnie, bez opony, nie?
Niestety tylko jedna.
No właśnie, o te e, B M W są dość mocne.
O, kolejna.
Są naprawdę...
Mhm. Ja na felgusiach jadę.
Wow, wow!
No nie?
<laughs>
Na felgusiach jedziesz?
Na felgusiach.
Dobra, Simon, weź tutaj.
Ciśnij go. No nie, nie, nie.
Dobra, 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 zblokujcie się tam wszyscy. Nie, a Joszelka, wyjedź stamtąd, wyjedź stamtąd!
O!
Joszelka, wyjedź!
Ja chyba nie będę...
Dawaj stary.
Ja chyba już nie mam opon.
Dawaj stary.
Ja już nie... Czekaj, opona ci... Nadstawię ci oponę czwartą, dobra?
Czekaj, machnąłem go!
Gdzie mi wsiadasz? No i wsiadł mi!
No dobra!
Aresztowanie! Aresztować!
Moje różowe! No i nie mam opon już.
Ej, no, ej, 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 ej!
Dobra, dobra, nie po twarzy, nie po
Ła!
Okej, przepraszam.
twarzy proszę strzelać, proszę nie strzelać!
Przepraszam. Chcę wyjechać.
Strzelam mu w koła, strzelam mu w koła!
<laughs> Nie mogę wyjechać. Bez opon jestem.
Proszę mnie w twarz nie strzelać tutaj.
No, to ja boczkiem sobie wyjdę.
<laughs> Poddaj się,
Co boczkiem sobie wyjdę?
Co jest?
dobrze.
Ja się o murek.
Klepaj ją.
E, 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 e.
Moje. Daj mi wyjadę.
Ja wiem, że ja
Ja ci
Poddaj się.
wiem, że strój pasuje do.
tylko przestawię, ja ci tylko przestawię. Ja ci przestawię i sobie wyjadę.
<laughs> Nie! Nie! O, ej, ja już dwóch opon nie mam, chciałem powiedzieć, więc
Przestawię i sobie wyjadę.
Tam jeszcze
Sobie wyja...
krzywdzicie strasznie.
więcej.
Mam jeden procent H P!
Dobra, Joszelka chyba została, mam wrażenie, chyba została złapana.
<laughs>
Ja tutaj...
Dobra, ja muszę te, tego drugiego ścigać.
No idź tam ścigaj, a nie tam znęcacie się nad biednym Joszelkiem.
Bo.
Joszelkiem biednym, no.
Nie rzucimy.
Biedny Joszelek, Joszelka tam już nie ma oponek.
Żadnej, ani jednej.
<laughs>
Znaczy jedna jeszcze jest, ale jeszcze nie pękła.
Ej, ale bez jaj, ja nie mam dwóch, raz, dwóch, trzech.
Paweł?
Ja, ja mam jedną oponę tylko, która mnie tutaj w ogóle cokolwiek robi.
Gdzie jest Paweł?
Ej, co jest? Bert, Bert, ty... Ręce do góry! Ręce do góry! Przestań! Ręce do góry!
Gdzie jest
A,
Prze nie
Paweł?
a, a, a.
dotykaj mnie!
Kill me go, kill me.
Czekam aż zleci na dół, ale on chyba nie chce zlatywać na dół.
Nie, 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 nie.
Opa, jak zleciał na dół.
Co jest grane?
Co się na tej służbie dzieje?
Przestań! Ręce do góry! Rę... Dobra, czekajcie, musimy to jakoś rozwiązać.
Pa, ja też mam.
Przestań!
A ja tu Pawła.
Mam, ręce w górze masz.
O nie, sorry, zastrzał plecy czarna wdowo.
Ręce w górze to.
Strzał w plecy robisz? O!
O, potrącił go, dobra, dawaj, dobij, dobij. Kopa, dobrze.
Nie, prosto w popala!
<laughs>
Słuchajcie, to było najbardziej w
O matko.
Widziałem, jak się wypasę.
ogóle dziwne i epickie, co mogło się zdarzyć w tym pościgu policyjnym, ale teraz będzie zamiana.
Eee, tak.
O, nie mogę.
Teraz będzie zamiana, teraz ja z Joszelką będziemy oczywiście
<laughs>
Teraz będzie tryhard.
pa, poli, pało, li, policjantami.
E, e, żadnych tryhard.
Berbert, musisz wrzucić piąty pączek.
Co? Co ty powiedział?
Co? Focus Bert Bert powiedzieliście?
Musisz, musisz wrzucić piąty pączek.
Nie, bo Berbert się obrazi, nie będzie chciał z nami nagrywać.
Ej, dobra, ja może wezmę ten taki...
Mm, a skąd takie założenie?
Hmm...
No bo jak się, jak się
Właśnie, skąd takie założenie?
A może wezmę tego ciężki, ten ciężki sprzęt.
sfokusujemy, to wiesz.
Chociaż nie wiem, zastanawiam się nad tym ciężkim sprzętem. Tylko on jest dość wolniejszy, więc... Dobra, szybko! Raka, go, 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 jazda, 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 wezmę to może.
Dawaj, Berbert.
To bierzesz? No dobra.
Mhm.
Wezmę to, to, wezmę.
Poczekaj, żeby do koloru pasowało.
<laughs>
Dobra, mamy zgłoszenie, jakieś niedobre ludzie tam są.
Żeby do koloru pasowało, to
Niedobre ludziki?
Złe ludzie tam są, złe ludzie tam są.
teraz białe powinienem wziąć.
Jedziemy, szybko, zgłoszenie.
Ej, topimy się w otoczeniu troszeczkę.
Jesteś.
Dobrze.
Stać, policja! Czerwony samochód jest
E, no!
Ajajaj.
nielegalny!
Funkcjonariusz spowodował.
Czerwony za szybki!
To pozwól, że
No bo
Czerwony za szybki!
podprowadzę przez chwilę.
to ja na akcję jadę.
Skręcamy teraz w prawo, a potem dalej w prawo.
Coś
Jak coś, dawaj.
To jest twoje prawo.
Ej.
Stać!
Dobra, to
Co ci się, co ci się stało?
Kto to jest?
No nie, no.
<laughs>
no farciarz, no.
Przepraszam, ej, Berber, miałeś po prostu pecha.
Czemu tak szybko?
Ci, ci powiem, że masz pecha po prostu. Nie no, ja tam nie wjadę, jestem za gruby.
<laughs> Berbert znowu utknął, nie mogę, no co? <laughs> Jest. Ej, nie, nie potro...
Ała! Opony!
Uważaj, żeby nie ten, bo ogólnie jak Joszelka zginie jako policjant, to wiesz.
Chciałem, chciałem ją przesunąć, stary, tam na drugą stronę i się udało nam.
Dawaj, chodź tu.
A Berber,
Chodź tu, chodź tu.
Opony ci
Już
dobra.
rozwalam.
jestem, już jestem z odsieczą.
Dobrze.
Tutaj
Ale...
Stać!
ten grubas, kurde. O, sorry, sorry,
Czekaj, nie potrącasz mnie w łobuzie!
Autko sobie wziąłeś.
sorry, sorry.
<laughs> Leżę pod ziemią.
Co to za fioletowe?
Dobra, go, go, go. W ogóle drzwi nie mam. W ogóle, czemu Ren w ogóle
A, a ja sobie nie mogę podjechać.
Widzę cię, Berber, widzę cię.
zmienia auto? Co jest, co wy za, zmie co za zmienianie, zmienianie samochodów?
Ale jakie zmienianie samochodu? Przecież ja po prostu tylko byłem...
W zasadach nie było zmian, że nie można zmieniać.
Ja byłem tylko... Los Santos Customs byłem, przemalowałem.
Ja nie mogę. Dobra, do, dopiero co ścigaliśmy po... Czekaj, czerwonego i niebieskiego, a w tym momencie już jest jakiś
Nie wiem, nie pamiętam.
Berber.
fioletowy z białym.
Widzisz, że jadę, to ja, ja podyktuję trasę. Teraz
Dyktuj trasę.
Ren, Ren będzie ci dyktował, gdzie masz jechać, co? To jest twój szefuncio teraz.
No ty
Jest. O nie.
Tu chyba jest zamknięta droga.
Nie. <laughs> Kuźwa.
Blokada!
yy, uciekamy.
Stać, policja, powiedziałem!
Stałem.
No i oczywiście, że nie.
Musimy je, jechać zmienić auto.
Go, go, go!
<laughs> Berber sprowadzi, sprowadzi.
Jacy normalnie widzieli, jak nas oszukali! Wzięli i normalnie już auta...
Jadę, bo tam pójdę i wszystkie opony
Dobra.
dziesięć razy auta
W lewo.
przebijam.
zmieniali.
Ja się tak bawiłam, ja miałam wszystkie opony przebite i się nie zmieniałam.
Dobra, ich oto... Y, dawaj w lewo, ich oto... Ja też tak miałem.
No co za parówy.
Co to jest?
<laughs> To jest Mustang.
Stać, powiedziałem! Gleba, gleba! Gleba!
No już opon nie mam w tym. Dobra, musimy chyba spadać, bo jest...
Dobra, go, go, do radiowozu, szybko!
Jest, jest tutaj bardzo zmasowany ogień.
Mam flaka, flaka, flaka mam, flaka mam.
Ja też mam flaka dosyć.
Spokojnie, miałam cztery.
<laughs> Jak to...
Ale, ale oni też mają jak coś. <laughs>
Jest.
Ej, faktycznie! <laughs> W same flaki.
Fajnie.
No Renty znowu już zmieniał auto, no chyba cię...
O nie.
Nie, myślałem już ten normalnie.
Nie. Uderz mnie, Berber, uderz mnie, zrób to.
Jest, się nie da jeździć. Nie da je... O nie! O nie.
<laughs>
Stać!
Tak, bo jadę z y, tym, z furtką.
Go, go, go!
Eee, eee, eee.
Ała.
Proszę nie wysiadać.
Czekaj, bo mi tu normalnie zajechał drogę auto. Ej, dobra, Berber też tam w ogóle się wyrąbał.
No
Czego ty tam
E.
bo
bijesz?
Dobrze, dobrze, dobrze.
jest ciężko, jest bardzo ciężko.
Dobrze, jesteśmy razem, Berber, dawaj, dawaj.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dawaj, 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 go, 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 go.
Generalnie podpuszczam, ale chyba musimy zmienić auto.
Ja ci zaraz dam zmienić auto. Uwaga, skaczę!
Nie da się was nawet złapać.
Stać, policja, powiedziałem, zostaw tego Mustanga, kradziony jest.
<laughs> Widziałem, jak siadasz tam.
Widziałem, jak go kradłeś.
Ale ja lubię bardzo tą markę. Ja lubię bardzo tą markę. Ja się chciałem tylko przejechać.
Dlaczego jesteś taka szybka?
Jestem zainteresowany zakupem tego auta.
Dam się wyprzedzić, nie ma, nie ma problemu.
Dobrze, dobrze, patrz, patrz, patrz teraz, dobrze.
Oła!
Ła!
Czekaj, która opona jeszcze?
Nie, nie, nie.
Dla chłopa?
Nie ma żadnej drugiej opony. Nie. Boże, już tu prawie nie mogę jechać.
No patrz, ukradł mi radiowóz! Wracaj tu, bo cię zastrzelę!
Mamy to. Dobra, teraz ci zostawiam, skoro przybiłeś sobie opony.
Ren?
Ej, ej,
Wsiadaj do auta,
Super.
ej, ej.
szukaj auta, nie wolno tak biegać, co to ma
Super.
No właśnie szukam auta, no właśnie o to chodzi.
być? To jest policyjny ten pościg, co ty robisz, łobuzie jeden.
Moje jest na środku.
No policyjny pościg nim... <laughs> Wiadomo, wiadomo.
O nie.
<laughs> Eee, czekaj, muszę najpierw odpalić kabelki połączyć.
Spoko, spoko, ale najpierw bez opon, żebyś jechał.
<laughs> Ej, on strzela do mnie.
Go, go, go! Joszelka, czekaj, musimy... Ja jadę z Joszelką zmienić radiowóz chyba, totalnie.
To. Eee, Berbert sam we mnie wjechał.
Czekaj. Co się stało?
Berbert?
Bert Bert.
Berbert sam we mnie wjechał.
Dlaczego zrobiłeś to mi?
<laughs> Bert Bert na moto... wziął na motocyklu, wziął na motocyklu i wjechał po prostu bezpośrednio w Joszelkę.
Cofała, no. Ona akurat cofała.
No ja nie wiem.
Bo Yoshi akurat cofała, ja myślałem, że prosto leci.
Dobra.
Nie no, ja biorę teraz tarana tyrana.
Jeszcze cztery i pół minuty.
Jadę szybko zmienić radiolkę. Trzeba szybko zmienić radiowóz, porządny trzeba mieć.
Nigdy mnie nie dogonicie.
Ja nawet nie pamiętam, gdzie to było.
E, tu gdzie jestem.
Tak.
Ej, nie goni mnie.
Ja przynajmniej nie oszukuję.
O.
<laughs>
Dobra, i wsiadam do radiowozu, znaczy do takiej większej radiowozu. Dobra, odpalam.
Nara. Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Nara.
Spokojnie, teraz został tylko jeden do tego, do złapania.
Dzięki, dzięki.
Jeden jedyny. Dobra, właśnie cisnę. Gaz do dechy można powiedzieć, ale jadę mało.
Gaz do dechy?
<laughs> Trochę, więc...
Jedziesz mało.
No mało jadę. Więc będę wdzięczny, jakby Ren uciekał w moim kierunku akuratnie.
Dawaj, Ren, rób próbę autostradową.
Nie, nie będzie. On nie będzie uciekał w twoim kierunku.
Próba autostradowa teraz.
Co?
Tak.
A faktycznie widzę na, autostrad- na autostradzie ciśnie, ciśnie.
O, ale unik.
To za paruwa.
Myślałem, że da się nabrać.
Czekaj, no gdzie by tutaj...
Unik. O, ale spryta.
O, dobra, tam widzę już jadą, dobra, cisnę. Gaz do dechy. Zaraz zrobię tego, blokadę drogową.
<laughs> O nie, nie.
Nie wiem w jaki sposób jeszcze, ale jakoś to zrobię na pewno.
Dała się nabrać, nie dała się nabrać.
Czekaj, co oni tam się zeskoczyli na dół już?
No Ren mi tutaj ucieka.
No ale...
Ren, wracaj tu, łobuzie jeden.
Tylko jeden radiowóz, bo Paweł gdzieś tam sobie jeździ na...
No tak, mam bardzo powolny samochód, więc...
O nie.
Oho, oho. Tylko jak wjadę, to tak na pełnej pewnie.
Nie, Ren, uciekaj.
Dobra, co, co tam się dzieje?
Uciekaj, bo kurde drugi już idzie, już i...
Dobra, uciekam.
Run, run, run for your life.
Gdzie on jest? Co to ma być? Którym on tam ciśnie?
Dobrze.
Wracaj, Renie, tutaj ty.
Jest git, jest git. Nigdy.
On się
Nigdy
On próbuje
tak łatwo nie
mnie nie dorwiecie.
teraz, on teraz się próbuje tutaj uciekać.
podda. O nie. <laughs> O nie.
Gleba! Gleba, wysiadaj!
Nawet nie mogę podjechać.
Wysiadaj! Powiedziałem, wysiadaj!
Już nigdy nie będę leżał na tym aucie.
O nie, już wszystkie.
Wysiadaj, powiedziałem!
Dobra, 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 siadam, niech ci
Ale zahartowałem.
Dobra, proponuję już zmianę zrobić, więc chyba nie uciekniesz.
Wysiadam.
ucieknę.
<laughs> Pieniążek złapałem. Dobra, słuchajcie, robimy jeszcze jedną zmianę, myślę.
Jeszcze ukradł, kurde. Jeszcze ukradł.
Jeszcze jedną zmianę zrobimy i ten, i zobaczymy, kto lepiej ucieka, a kto lepiej goni.
Okej. Okej. Niech ci będzie.
Poddałem się.
Ale pamiętajcie oczywiście, to jest tylko i wyłącznie zabawa. Zero fokusu, proszę się nie pocić.
E, tak. W ogóle na Pawła się nie fokusujcie.
No.
Nie, ani trochę.
Ale przecież my jesteśmy razem w drużynie.
Nie no, znowu zrobicie to samo. Ja będę mieć przebite wszystkie opony. Nie ma problemu.
Dobra, Joszelka, teraz ty, teraz ty prowadź, w sensie, którędy będziemy jechali, to teraz ty prowadź.
A co to za zmiana?
Dobra, teraz ja wezmę jakiś może szybszy
Robert.
Tak.
samochód.
My to mieliśmy pięćdziesiąt pięć. <laughs>
A u nas to było
Dobra,
To był z
tak, że Paweł
go, go, go.
przodu, to sobie niech myśli.
bardzo się poczuł.
Czekaj, wezmę tego, będzie szybszy. Patrz.
Ja wezmę tego, bo to Berbert miał to.
O.
O co, co, co?
Ale on od niego zginął wtedy.
Nie ma znaczenia.
<laughs>
On y, zginął od motorka.
Dobra, dostaliśmy zgłoszenie, że się panoszą dwa kotełky.
Dobra, spokojnie jedziemy, oczywiście palimy, może kapcia spalmy po prostu.
Nie, ja nie palę kapcia.
Oho, oho! Wjechał we mnie, wjechał we mnie!
Paweł!
Dobra, jadę, jadę, jadę!
<laughs> Przez chwilę pomyślałem, że to e, desynchro. <laughs>
Dobra, Joszelka, jedzie, pojadę za tobą. No jadę za tobą, Joszelka, <laughs> jadę za tobą!
Jadę.
Dobra, swat, koniec tego.
Wow! Dzika wielka locha!
Zatrzymasz się, to pogadamy bardzo miło. Jak się nie zatrzymasz, to pogadamy niemiło.
O!
Oj, oj, oj. Oj, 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 ale tricki.
Ojej, oj, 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 oj.
Cóż za tricki.
Wow! Ej, od razu mi wyprowadziło
I dobrze.
Triki.
z tego, z poślizgu, znaczy z tego.
Ała.
<laughs> Przebił mi opony i od razu mi tutaj machnęło.
<laughs>
Trafiłem?
Tak! Dlatego mi odwróciło, wiesz, bo mi przebiła się opona i automatycznie mi odwróciło do przodu. Joszelka, gdzie ty jedziesz?
Pewnie jesteś szybki.
Zrobię im... Y...
Joszelka, no zrobisz im, no właśnie, co im zrobisz?
Zrobię im tum turum tum.
Oho, nie, dobra, ja jadę, ja jadę.
Ała, moja opona!
<laughs> Ja już też opony nie mam.
Tum, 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 tum,
<laughs> Nie, chyba nie
<laughs> Ej,
tum, tum.
ma opon.
Joszelka, chodź szybciej, jedź.
Au.
Przynajmniej jednej.
Ja się muszę gdzieś tutaj ten, Joszelka, prowadź, go, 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 wyprzedź mnie, szybko.
E.
Prowadzę.
No prowadź szybciej!
Trochę ciężko z oponą, której się nie ma.
Prowadź szybciej! Dawaj, tu na skocznie, dawaj na skocznie, dawaj, będzie dobrze.
No, co ty nie powiesz?
<laughs>
Opona mi nie pozwala, czy brak opony nie pozwala mi za bardzo na...
Co ty zrobiłem?
Wow!
No właśnie.
Dobra, śmigamy.
To jest dobre pytanie. <laughs> I już widziałem, że skacze na niej.
Ogólnie bez tej opony ciężko się jedzie, naprawdę, bo jeszcze to jest przednia, brak przedniej opony.
<laughs>
Więc tu ciężko się...
Masywny Berber już za wami.
Dobra, no właśnie widzę, że taki agresywny, przytulaśny Bertbert za nami jedzie.
Berber robi drogę, a ja po prostu jadę za nim.
E, chyba trochę tak.
Dobra, przejmuję U jeden, panie
Dobra, gdzie tutaj?
Gdzie to było?
Berber.
No Joszelka, gdzie ty ciśniesz?
Przejmuj.
Ja chcę zmienić auto!
<laughs> Joszelka, no to daj prowadzić!
O nie, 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 nie.
Wow, wow, Ren! No, <laughs> Joszelka.
To!
Dawaj!
Nie ma.
Paweł!
Jak chcesz zmienić auto, to jedź za mną.
Nie ma. Nie ma. <laughs>
O, tutaj, cyk!
Auto.
Nie ma takich rzeczy.
Nie ma, też oszukiwaliście.
<laughs> Stary, praktycznie nie było mowy o tym, że nie można zmieniać, nie zmieniać.
No co za parówy! Jak mi zrobili kanapkę! No jakie parówy!
No, dawaj, go, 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 go!
Stary, na drzewo go nanokausować.
O nie, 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 nie. Drugi podejrzany zmienia.
Yeah! Nie, to nie ja. Wydaje ci się, szukasz czerwonego auta. O kurcze. Szukasz czerwonego przecież. Czerwonego. Wow!
Jest, dostał, dostał!
Wow, stary!
Dostał w oponent. <laughs>
Jadę stąd. Ej, stary, kółko mam urwane prawie.
Chyba dobrze, nie?
O nie, Joszelka, uciekaj!
Co?
No bo tam Ren jest policjant. Ren policjant.
Nie zgadzam się na takie traktowanie.
Revolution.
Po, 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 policja.
A ja cię traktuję bardzo ulgowo.
Ja się muszę gdzieś tu ukryć.
Nie, prawda, nie zgadzam się z twoim zdaniem.
Cisną tu za mną, cisną tu za mną, cisną.
Jeśli się zatrzymasz, dam ci
Myślisz, że mnie oszukasz?
Oho.
pączka.
<laughs>
Joszelka, no gdzie mi tutaj pod koła jedziesz?
No Paweł, gdzie mi tutaj na żółtkę jedziesz?
Ja tu, patrz, no patrz jakie moje auto jest, co ty? No wjechał mi na auto! Na auto mi wjechał!
Dobra, trzymam go, trzymam go.
Ach. <laughs> Nie mogę po prostu.
Chyba wszystkie.
No chyba, co jest grane? No bez ja, ja już jestem...
<laughs> Zmieniłeś sobie?
Dobra, wyciągamy podejrzanego z auta.
<laughs>
Go, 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 nie, patrz, ja uciekam, ja pod, odjeżdżam.
Co?
Bez problemu odjeżdżam. Ja, moje auto dalej jeździ.
On podjechał do szpitala kupić nowe auto.
Moje auto dalej śmiga, nie ma z nim problemów, absolutnie. Jeszcze przytrzymaj, dop, dopchaj
Ale.
<laughs>
mnie, dopchaj mnie, pewnie. <clears throat> Oho. Oho.
Mhm.
Oho.
U.
Nie mam problemu.
Hej.
<laughs> Po oponach sobie wszyscy strzelamy. Ja nie mogę. Dobra, go, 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 ucieczka.
Paweł.
No przecież ja muszę uciec jakoś tu.
Paweł, czemu we mnie wjeżdżasz?
No przecież... Ja nie mogę.
<clears throat>
Cześć, Berber.
Cześć.
A więc tak, rozumiem.
Dobra. <laughs> Nie!
O, teraz mamy przynajmniej równo, <laughs> równe szanse na prędkość.
Najgorsze auto. Najgorsze auto.
<laughs> Co wziął?
No nie miałem co innego wziąć. Co miałem wziąć innego?
O matko.
Autobus mogłeś wziąć tam obok.
Sam jesteś autobus.
Przejeżdża.
Ja nie mogę, dobra, nie, słuchajcie, tak chcecie, proszę, bo tak się chcecie bawić, to nie ma...
What the shame, man. Ogórasem uciekasz?
Zostaw mnie! Boże, po prostu, czy on ma taki szybki samochód?
Przyjmuję pościg za Joszelką, bo... Bo ona coś ma.
Oh.
E, jak się, się zatrzymasz, bo nie umiem zawrócić.
Nie mam nic. Czemu tyłem jedziesz? <laughs> To właśnie.
Ej,
Ej, ło, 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 ło.
Pomóc ci?
Nie, nie pomagaj mi teraz!
To ci przemogę.
nie mogę.
Nie pomagaj mi!
O!
Don't touch me, bro!
Ła,
<laughs> Ale to było mocne.
Ej, czemu to same takie badziewia stoją?
<laughs> Wiem, że chcesz tu skręcić.
Nieprawda.
O nie.
Ach. Wow! Wypadłem z auta! <laughs> Jakim cudem? Jakim cudem ja wypadłem z tego auta, ja się pytam.
O nie.
Stop your car immediately.
To nie, nie wygląda podejrzanie.
Los Santos Police
Dziękuję.
<laughs>
Department.
O, stary, dawaj teraz, no chcesz mnie zatrzymać?
Dziękuję, ale nie.
Mam tutaj kole, kole! Dawaj w Rena wjadę!
O.
Podejrzany jest większy, uwaga.
<laughs> Trochę urosłem, stary, wiesz?
To mów, co żeś zjadł.
Dobra, dobra, Joszelka, uciekniemy, myślę. Czekaj, ja go będę taranował.
Ty masz większą prędkość ode mnie.
No, no bo ja mam załadu- załadowany samochód.
Ała! Jak mi przejechał po buzi.
On ma, ja mam bardzo dobrze załadowane auto.
No poczekaj chwilę.
Poczekaj,
No a co ja mam?
Ja nie mogę, gdzie ja, którędy mam uciekać w ogóle?
przybiję jej opony. O, trochę lepiej chyba.
<laughs> Jak za mną kolą, kurde, zwiewa.
<laughs> No muszę.
<laughs>
Stary, mają trzy minuty i wygrają.
Dawaj tutaj tędy szybko.
Musimy, musimy się sprężyć.
Co mają trzy minuty?
Wezwałeś posiłki?
Posiłek to możesz zamówić w Glovo.
<laughs> A, sponsorem dzisiejszego odcinka
<laughs> Jakbyś chciał, wiesz? Na przykład.
Tak.
jest firma Los Santos.
Sponsorem odcinka, tak, oczywiście.
Poczekaj, poczekaj, bo ja tutaj muszę sobie wyciągnąć. No poczekaj!
Ej, no ja nie wiem, którędy mam pojechać, gdzie tu mam uciec w ogóle?
No poczekałem cię i daję ci wsiąść.
Ja, dobra, y, ogólnie, czekaj, ja tu robię taktyczny manewr.
No nie.
Przecież ja tylko R nacisnąłem, by przeładować. <laughs>
No, jak podchodzisz za blisko,
Nie, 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 kolego.
Ucieczka po dachu będzie!
Ale ja dobiegałem, widziałeś?
Re, znaczy Berber mnie goni.
No, ale to jest doskok.
To chyba nawet nie ma śmigłowca, więc będzie trochę kijowo.
To, to ogólnie, Paweł, będziesz musiał skakać chyba.
Ja mam z...
<clears throat> No prawdopodobnie tak. Czekaj, zaraz się dogadamy.
Ej, Berbert.
O nie, to z drugiej strony jest drabinka, znaczy ten.
Musisz wykończyć Pawła.
Dlaczego? Nie!
Go, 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 go!
Biegam go.
Tak.
Nie!
To tak, to będzie takie U W, jak go wykończysz.
O!
Tak.
O właśnie tak.
Poddaj się.
<laughs>
Dobrze.
Na buzie.
Skoczył na mnie! A!
No, no odsuń się z pistoletem, odsuń się.
<laughs> Nie!
Paralizatorem.
Nie ma paraliżu. Co?
Pistolet.
Paraliżujesz mnie?
Tak.
O! Kopią mnie!
Leżeć.
Kopię mnie, kopię mnie, kopię mnie!
Oddaj im, oddaj im.
Zatrzymasz się?
Nie, nie zatrzymam się, ja muszę kibla.
Oddaj im.
Dajcie chwilę.
Druga jakaś kolejka, no więc
Nie ma.
To ja do kibla muszę, daj spokój!
<laughs>
Nie dotykaj mnie!
Oddaj im.
Nie dotykaj mnie!
Nie ma odstraszenia kiblem.
Co ta pani?
Dobrze.
<laughs>
O, nie dobrze.
Powiedziałem gleba! Gleba powiedziałem, gleba!
Ja, ja jedyną glebę, jaką tu widzę, to y, ziemną.
No bez jaj!
Ja pustynną.
O! Jeszcze trochę! Jeszcze kawałek!
Ha, biegnij na komisariat sam.
Ale to minutę jeszcze.
<laughs> Ej, stary, wybiłeś!
<laughs>
Dzikie stunty jakieś robię na ten. Gleba powiedziałem, bo będę strzelał!
Normalnie.
O, sorry! <laughs>
<laughs> O, sorry.
Jest! Kopany.
Patrz, ci wystrzeliło.
Mam nadzieję, że dostanę pośmiertny order za odwagę.
Dostaniesz.
Dopilnuję, dopilnuję pośmiertny pączek.
Okej, no wydaje mi się, że tym symbolicznym akcentem chyba trzeba kończyć.
Weź, bo jak mi bułę zasadził w ogóle.
Także tak. Pa, pa, do następnego.
<laughs>
To już kolego idzie siedzieć.
Musisz się opanować.
Na